Kochaj nas, bo na Krystyny nadszedł czas, nie marudź, nie szlochaj, ale z całej siły kochaj. Jeszcze raz. Piękny Lublinie, kochaj nas, bo na Krystyny nadszedł czas, nie marudź, nie szlochaj, ale z całej siły kochaj.
Zobaczymy, jak sobie jedziemy, to zobaczymy, jak to jest.
Katowice i Śląskie. Piękne róże mamy. Jeszcze nie zachodzi.
Niech pan wszystkich filmuje, bo mnie ostatnio nie ma na filmie. Bo zawsze siedzę w środku. A przyjechałam z Belgii do choroby, no. Trzeba mnie tutaj uwiecznić.
Tutaj najważniejszą rzecz. Szkoda, że nie było syreny. Trzyma być. Dobra, ale syrena była.
Ja chcę, bo jeszcze nie zapłaciłam, ale pan mi też zrobi zdjęcie, dobrze? Nakręci, bo ja chcę ten film.
Pana zamówienie zielone.
Ja tego mam super.
Grzesiek,
Słuchajcie, to zależy. Mówiłam już, że matka winderka była.
Dziękuję. Ona jest dziewczyna, ona jest dziewczyna.
Jednej też coś tam wypadło, także można.
Nie bój się, tam będzie fajny film. Zobaczysz, każdy będzie oglądał ciebie w tym filmie. Krysia.
Tak z bliska to nie, bo to wszystkie zmarszczki widać. Ona miała taką fajną ciemne, czarne włosy. Ale...
Dobry wieczór wszystkim. Krysio przywitał na zespół Cieszy w Lublinie. Uwaga! Wszystkie śpiewamy! Hej, hej! I dwa razy głośniej! Że oficjalne imieniny ogólnopolskie odbywają się dzisiaj w Lublinie po raz 19.
A dlaczego? Bo Krystyny lubią Lublin! Tak jest, Krystyny lubią Lublin, dlatego jesteśmy tu dziś.
Kolejne Krystyny. Poznajcie te, które są po raz pierwszy, drugi, trzeci i piąty. Bardzo, bardzo serdecznie wszystkie pozdrawiam. Przytulam osobiście każdą i powiem, że zarząd stowarzyszenia nie podejmował decyzji o miejscu naszego zjazdu samodzielnie, ale w tej kwestii w czerwcu ubiegłego roku wypowiedziały się liderki, które zostały zaproszone przez zarząd stowarzyszenia do Teatru Śląskiego na spotkanie. I tam zapadła decyzja, że chcemy, aby w roku 2016 miejscem naszego zjazdu był Lublin. Powitać kogoś, bez kogo zjazdy byłyby niemrawe. To nie byłaby nasza radość, to nie byłby ten wulkan energii, który jedynie potrafi pobudzić Irek Bieleninik. Brawo!
A ja tylko dodam, że Irek jest z nami od wielu, wielu lat społecznie, charytatywnie, bo co? Bo kocha Krystyny.
To prawda. I one mnie kochają. Uwaga! Powitajmy za chwilę liderki opolskie Krysię Słomczyk-Leszczyńską! Wielkie brawa!
Witamy serdecznie, mikrofon dla Was. Przedstawcie się, powiedzcie dwa zdania i pokażcie swoją grupę, powiedzcie, ile Was jest.
Starszy nadinspektor posterunku numer 13 Straży Imieninowej melduje grupę opolską gotową do akcji BIBA.
Akcja Dzida? Jaka akcja? Przepraszam? A, Biba.
BIBA. B-I-B-A.
Bo ja zmieniłem literę pierwszą.
Jeśli chodzi o cel, który nam przyświecał, oczywiście przede wszystkim bezpieczeństwo i godność obchodzenia własnych imienin.
Zmiany liter nie są teraz w modzie.
Czujcie się, panie, bezpiecznie. Oddaję głos starszej nadinspektor komendant Krystynie Leszczyńskiej, która zapewni was, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Kochane Krysie, my stanowimy, nasza grupa opolska, straż imieninową przez SZ. I słuchajcie, tu każda ma swoją funkcję, ale ja chciałam powiedzieć, że ja sobie przygotowałam taki znak zakazu. Zakaz zawracania 4 liter. I proszę, proszę nam.
Czyli słowo dupa ostatnio jest popularne.
Kochani.
Żeby nie było tutaj śledztwo przeprowadzone w sprawie tej dupy.
No, śledztwa nie będzie, myślę, że nie będzie, że małe litery napisane. Kochani, przekazujemy, prosimy następne koleżanki. Z nami.
Wstańcie Opolanki, wstańcie Krystynki z Opola, niech was zobaczą. Straż imieninowa, pięknie wyglądają. Na cześć Opolanek, hip hip! Pięknie wyglądacie dziewczyny, dam się aresztować dzisiaj.
Imieninowa Straż Krystyn, no super dziewczyny.
Źle to zabrzmi na imieninach, kiedy powiem, że mogą mnie nawet wypałować. Po prostu.
Słuchajcie, Kraków, Krysia Rozłąkowska, następna nasza grupa.
Z Krakowa Krystyna Rozłąkowska! Albo to tylko tak towarzysko, na razie nie chcą cię zatrzymać, pamiętaj. Krysiu, opowiadaj, opowiadaj.
No cóż, ciężko opowiadać. Moje kochane Krystyny, to my podczas burzy mózgów zawsze wymyślamy dla was strój.
Kraków, pokazuje się, pokażcie się.
No i cóż, a teraz pokażmy się dziewczyny.
Wielkie brawa dla krakowianek!
Tak, dziękuję.
Na cześć krakowianek! Hip hip! Pięknie dziewczyny. Dzisiaj nie bądźcie, wiadomo, dość oszczędne. Prawda? Idźcie po bandzie, naprawdę, zaszalejcie.
I jednak herbata z cytryną.
Czyli teraz pojedziemy na wschodnią stronę, bo oto z Białegostoku przyjechała Krystyna Szymańska.
Krysia.
Krysia Szymańska. Gdzie idzie, idzie.
W Białymstoku byłyśmy 2 lata temu u Krystyny na imieninach. Dzielnie to zniosły. Krysiu, dwa słowa. Z kim przyjechałaś i co nam powiesz ciekawego?
Z grupą 9 osób okazuje się, że jeszcze pani były z Podlaskiego, której ja nie widziałam, bo byśmy się trochę lepiej zorganizowały. Od nas Ciężko wyjechać, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej. Dziewczyny chciały przyjechać, ale pracownicy mają jakieś tam swoje sprawy, no, rodzinne. Będzie lepiej.
Mamy nadzieję za rok
Białostoczanki, wstańcie, pokażcie się! Na cześć Krystyn z Białegostoku! Hip, hip!
Białystok i Podlasie, witamy Was w Lublinie. Słuchajcie, Wrocław i Krysia Ptaszycka.
Co tak długo szłaś? Co tak wolno?
No daleko.
Ta autostrada jest tutaj prawie do Rzeszowa.
Ale to nie ta autostrada.
No dobra, ile was jest?
Dzisiaj niestety jest nas mniej, ale reprezentacja przynajmniej silna, bo trochę więcej niż 13.
No dobrze, za kogo się dzisiaj przebrałyście?
Za siebie.
Czyli idealna sytuacja. Uwaga! Krystyny Wrocławskiej niech wstaną! Na cześć Krystyny Wrocławskiej! Hip, hip!
Krysia Kowalonek, Świdnica.
Ze Świdnicy.
No, idzie do nas Krysia, Świdnica się pokazuje.
Wszystkie Krysie patrzą! Mocna świdnicka grupa!
Dobry wieczór. Proszę Państwa, że Dolny Śląsk to nie tylko Wrocław, to ja ogarniam całą resztę z Dolnego Śląska i kawałek Niemiec. Jest nas 20 osób. Witamy wszystkich. Brawo, dziewczyny.
Witamy Świdnicę i okolice.
Czyli uwaga, na cześć Świdniczanek i okolicznych Krystynek, hip hip! Dzięki, Krystynki, że jesteście z nami. A teraz uwaga!
Jedziemy do Torunia.
Do Torunia? To już.
Do Torunia, Krysia Kuras.
Ja nie jadę. Krystynko z Torunia!
Krysia Kuras.
Gdzie jest Toruń?
Biegnie, biegnie, już, już.
Torunianki niech wstaną. Wielkie brawa, wielkie brawa!
Byłyśmy u ciebie też w Toruniu.
Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, dzień dobry Krystyny, wita Toruń, wita Bydgoszcz, wita Brodnica, witają wszystkie miejscowości z województwa kujawsko-pomorskiego. Nas jest już trochę mniej niż bywało dawniej, teraz jest około 10, ale to nie znaczy, że jesteśmy słabiutkie. Po prostu tak wypadło, czas płynie. Mam nadzieję na koniec jedno zdanie, że są wśród nas takie, które pamiętają zjazd Krystyn w Ciechocinku oraz takie, które pamiętają zjazd Krystyn w Toruniu. Wtedy hasło było: gdyby mistrz Kopernik żył, to by z nami był.
Dziękuję, że pamiętacie. Pozdrawiam i zapraszam do Torunia, do Bydgoszczy i do Brodnicy i wszędzie tam, gdzie my jesteśmy. Do Ciechocina.
Na cześć Torunianek! Hip hip! Słuchajcie, Krysiu, teraz wpadłem na genialny, myślę, pomysł. Uwaga, bo tak, tutaj mniej, tutaj mniej. Wiadomo, że no mniej nadaje się teraz imię Krystyna. Macie znajome, same też jesteście pielęgniarkami, lekarkami, macie coś wspólnego czasem z oddziałami położniczymi. Uwaga, trzeba wyprodukować naklejkę niewielkich rozmiarów i za każdym razem, na każdym położniczym oddziale taką naklejkę gdzieś umieścić. Wiadomo, że nie nad pisuarem, bo wiadomo, że to położnicze. Uwaga! I kiedy taka przyjdzie pani, matka, która będzie za chwilę rodziła, powinna przeczytać taki napis. Nadaj swojej córce, daj swojej córce na imię Krystyna. Będzie zawsze miała zajebiste imieniny. Tak?
Dobra inicjatywa, wielka.
Dobra, dobra inicjatywa. To mi się podoba. Uwaga! A teraz Szczecin! Krystyna Bobkiewicz!
Szczecinianki, witamy serdecznie.
Kawał drogi przejechały.
A ja dodam tylko, że w Szczecinie to był ostatni zjazd, w którym wzięła udział Krystyna Bochenek.
Wszystkie. Dziewczynki, ale klaszczemy takiego rytmu, jak wychodzą nasze liderki. Jest Szczecin! No, ale mocną grupę przywiozłeś ze sobą.
Tak, wszystkie Krystynki bardzo serdecznie witam. Nas przyjechało w tym roku 30 zawody pomorskiego i pomorskiego razem, tak? Także wszystkie dziewczyny serdecznie Was witam. Bawmy się wspaniale.
Brawo, dziękujemy.
Bardzo pięknie dziękujemy Szczecinowi.
Wykraczymy historię. Uwaga! Na cześć dziewczyn ze Szczecina i z okolic. Hip, hip! Pięknie.
Kochane, a teraz coś, co tajemniczo brzmi. Grupa G7, czyli Krystyna Zawadzińska i reszta. Rzeszów, Konin, różne miasta skrzyknęły się i stworzyły tajemniczą grupę G7.
Są Krysie mocno gdzieś tam siedzą po lewej stronie w rogu. Na pewno was odwiedzimy.
Zawadzińska and Company.
Wszystkie klaszczą Krysie.
G7.
Piękne wzięliście teraz zrobić zagranie.
Nie spodziewałam się w ogóle takiego wejścia i takiego wyzwania tutaj na środek, nie?
Ile przywiozłaś Krystynek ze sobą?
13.
Ale to szczęśliwa się liczba.
No, 13, tak.
Kto wie, może wyjedziecie w większej ilości.
Ale to są właśnie różne miasta.
Tylko tyle? Uwaga! Krystynki z grupy G7, pomachajcie wszystkim innym Krystynom!
Jak się ktoś czuje samotny, to grupa G7 przygarnie każdego z solowego miasta.
Na cześć Krystyn z G7, Hip, hip! Pięknie, pięknie. Co tam nam zostało? Uwaga!
Zostało nam Zakopane.
Pojedziemy na południe. Z Zakopanego przyjechała Krystyna Stoch.
A nazwisko ma takie, że chyba wszyscy je znają.
Że hej!
Czekaj. Jest tu do nas, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie?
Kryśka z Zakopanego. Gdzie jest? Wszystkie Kryście klaszczą.
Dobry wieczór wszystkim. Zakopane pozdrowia strasznie pięknie. Wszystkie Kryśki z całej Polski. My jeździmy z wami wszystkimi, jakoście przyjechały do Zakopanego w 2006, sorry, 2006. Teraz się trzymamy z wami i życzymy wam wszystkiego dobrego.
I tak trzymać. Gdzie są zakopianki?
Pokażcie się, a Krysia, my koniecznie cię musimy powiedzieć, żebyś ją Kamila pozdrowiła.
Dziękuję pięknie, na pewno mu przekazę i będzie się cieszył.
13.
Bo teraz ma trochę trudniej przez chwilę, ale dobrze.
Wróci, wróci.
Ale Krystyny wierzą w Stocha i nie pozwolą, żeby nasz orzeł niżej obniżał loty i niżej latał. Nie ma takiej możliwości. Tyle Krystyn, nie?
Nie, nie, tym bardziej, że jego mama też Krysia.
My wiemy o tym, że jego mama i jego kumoszka też Krysia.
Uwaga, na cześć zakopiańskich Krystyn. Hip, hip! Pięknie. I teraz proszę, atakuj.
No i teraz właściwie już się poznaliśmy, ale przecież zaczęło się w Katowicach i Katowice też się muszą pokazać. Krystyną Szaraniec.
Tak, bardzo proszę, grupa katowicka, 140 osób.
Yeah!
Grupa katowicka, pokażcie się.
Stoi grupa katowicka. O ja! O ja!
Kochani, Śląsk rządzi, nie ma mocnych na Śląsku.
Katowice reszta, oczywiście, tak.
No, na cześć Katowic.
Oczywiście, uwaga, wszystkie pozostałe Krystynki na cześć tej mocnej grupy katowickiej. Hip, hip! Ale jazda, tyle dziewczyn z jednego regionu.
Bo taki region, słuchaj, ma takie fajne, śwarne dziołszki.
I takie Krystyny na Śląsku.
Ale Ireczku, nie tylko ze Śląska.
Ale mamy jeszcze z Pleszewa. Uwaga, jest Krystyna Poroszkiewicz. Gdzie jest Krysia?
Tam.
Pleszew, witamy.
Pleszew. Pleszew, Ostrów. Ostrów Wielkopolski.
Cała okolica.
Witamy Ostrów Wielkopolski. I witamy Warszawę, Krystynę Giersz.
Chodź tu, Krysiu, do nas. Ale żeście się tłumnie zjechały.
Idzie Warszawa, proszę bardzo, Danuśka z salonów ze stolicy przyjechała. Patrzcie, patrzcie. A Leszek idzie do nas jeszcze.
Pozdrawiam wszystkie Kryśki z całej Polski! Wszystkiego dobrego! Brawo!
Chciałam ogłosić, że Warszawa nareszcie ma swoją liderkę, wybraną, nową i jest to nasza koleżanka Krystyna Dybuc.
Mocne wejście było.
Zapraszam.
Chodź do nas, Krysiu, w takim razie, chodź do nas. Ale nie krzyknęliśmy, uwaga, na cześć Pleszewa. Hip, hip! Hurra! Pięknie. Na cześć Ostrowa!
Na cześć Ostrowa, oczywiście.
Hip, hip! No i pięknie.
Warszawa da się lubić.
Ja
Ile was przyjechało z Warszawy?
Krystyna Dybuc, jestem z Warszawy, jestem dumna, przyjechało nas kilkanaście, ale już mamy w zanadrzu dużo, dużo więcej i mamy ambicje, żeby dogonić, a nawet przegonić Katowice.
Moja droga, to wam się nigdy nie uda, słuchaj.
Jak się da, to się uda.
Krysia Szaraniec jeszcze, proszę bardzo.
Słuchaj.